O, dzisiaj renowacja stołu. To za szmata. <laughs> Nabyłem go okazyjnie. <laughs> Wystarczyło go tylko zabrać. Kawał stołu. <laughs> Także no, opłacało się. Spód no, bardzo ładny. Stał na dworze i trochę, <laughs> trochę mu się przygniło. Tutaj sprawdzałem papierem ściernym, czy idzie to zetrzeć. Okazuje się, że idzie. Mam tu taki, a, impregnat, także tutaj kolor tik. To dziewczyny się pewnie znają, bo ja to nie bardzo. <laughs> O, tutaj sprawdzałem, sprawdzałem, czy po prostu pójdzie, nie? Gdzie są moje jednorazowe bity? <laughs> Jednorazowe bity dla każdej kobiety. <laughs> O, to, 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 to szersze będą. Zobaczymy, czy da się to wykręcić. Co ten wkręt taki jakiś? Co z nim? <laughs> Zobaczcie, jaką papelinę. O, majstry. Dobra, i co ja tutaj mam do renowacji tego stołu? Oczywiście komplet bitów. Pad z papierem ściernym na rzep. Tutaj jest czterdziestka. Prąd. Wiertarka, gdyby ta już coś tam nie bardzo chciała działać. No, przetestujemy dzisiaj od razu polerkę samochodową. <laughs> No, oczywiście do polerki ten pad, nie? <laughs> O, także prąd musi być, impregnat, instrukcja obsługi. Co to, to tam? No i tak, papier ścierny, czterdziestka. Nie wiem, chyba jest po pięćdziesiąt sztuk. Tu sześćdziesiątka, setka i osiemdziesiątka. No i oczywiście czeczący mikrofon. <laughs> Dobra, no to co, lecimy z prądem. Siemano, dzisiaj <laughs> renowacja stołu, oczywiście po naszemu. <laughs> No, jak żeby inaczej. Renowacja musi być, bo nic z tego nie będzie. Sami widzieliście, jak to wygląda. No, trzeba ogarnąć temat, bo nic z tego nie będzie. Po chorobie jestem trochę. No dobra, działamy, bo to nie ma czasu.
Koronawirus. Wiosna. Najpierw zjedziemy sobie te listwy z tej strony. Później sobie to odkręcimy i zaczniemy działać z blatem. <clears throat> Chodź zobaczymy tą polerkę, czy ona w ogóle działa, bo jeszcze jej nie testowałem. Tu jest jakaś tam obsługa czegoś tam. To nam nie będzie potrzebne. To nam będzie potrzebne. No i na pewno to. To chyba za mocno przykręcone jest. Już trzeba jakiś kluczyk do tego. Pewnie siedemnastka. Wujaszek Bigos jest na to przygotowany. O, to wrzucimy sobie tutaj. To się gdzieś przyczepia. Mam tutaj żółciutkie, zobaczcie, to żółte, a to już takie wyblaknięte. Brawo, firma to firma. Śrubeczki dawaj szybko. To wiesz, nie ma czasu. Stół ma być gotowy za godzinę. Czekaj, na razie tak oto rączką będzie szybciej. Zobaczymy, czy działa. <laughs> Działa. O, zwiększy obroty. <laughs> Podoba mi się. <laughs> No, to mi się podoba. Pierwsze szlify już za nami. <laughs> Dobra, dawaj z tym rogiem.
W pizdu.
Wada jest taka, że nie da się tego, wiesz, żeby samo latało, tylko musisz trzymać. Ale generalnie, generalnie regulacja obrotów jest bardzo dobra. Można sobie zwiększać. Idzie jak ta lala. Krążki co prawda mogłyby być trochę większe, bo wychodzą i zapada. Ale nieźle.
Pomyśl, co to będzie, jak ja się zacznę brać z tą maszynką za Passata. <laughs> Wtedy będzie, będzie szok. Szok, niedowierzanie. To będzie masakra. No ale co tam? <laughs> Przecież nic się nie może przecież złego stać ze mną, nie? <laughs> Stolarkę to trzeba mieć w jednym paluszku. To trzeba wiedzieć już od urodzenia, że się chce to robić. O, teraz to już na pewno. <laughs> Matko Bosko, co to się stanęło? Zobaczcie, to wszystko jest do... Jak ja bym tego nie zdjął, to by to po prostu gniło potem, nie? Zobacz. Widzisz, młody? To nie wygląda kolorowo. To trzeba wszystko usunąć. I tak samo tutaj z tego, o. To jest wszystko, młody, do roboty. Ale damy radę. Ładnie zaczęło, ładnie zaczęło drewnem pachnieć, a nie jakoś zglinizną. Miało być krótko, a coś czuję, że jednak trochę nam zejdzie. Nie jest źle, wyczyszczone, wyczyszczone. Trzeba to wytrzeć, bo później będziesz... <laughs> Samo, samochód będzie polerowany. Ciepłe. Ale jeszcze się nadaje do czyszczenia. <laughs>
W pizdu.
Do ostatniego tego trzeba. Nie popuści. Młody, a wiesz czemu Pinokio się zapalił? <laughs> Jak wiesz, to napisz w komentarzu. O, i gdzie to jeszcze trzyma?
<laughs> O, ciężki temat. O, zobaczcie, jaki tu syf. Trzeba było to zdjąć. Wkręciki trzeba pozbierać. Tam jak Volvo wjedzie, to się nic nie stanie. Gorzej jak Passat. Patrz młody, pamiętasz ten łepek, co nam został? Trzeba go tutaj obciąć, bo będziemy ciąć, to będzie lipa. Czekaj, daj no, daj no. Daj lamp. O ty mo. O, może to się szarpać. Coś czuję, że podzielimy to na kilka etapów, bo ja na raz tego wszystkiego <laughs> nie, nie zrobię. No, także dzisiaj, także dzisiaj wyczyściliśmy blat. Wygląda już trochę inaczej niż na początku. No i co, już wiesz, dlaczego Pinokio się zapalił? <laughs> No, z bliska to wygląda w ten sposób. Jeśli chodzi o wygląd, to jest znaczna poprawa. To to chyba jest przepalone delikatnie. Trochę przykurzyło. <laughs> Postanowiłem jednak, że nie będę tutaj odkręcał go i demolował. <laughs> Jak ma zgnić, to zgnije. Teraz jest łatwy dostęp, żeby tutaj przyjechać o to wszystko i spód. <laughs> Będzie dobrze. No to jakie drewno nie bardzo tutaj jest. Chyba będzie trzeba obciąć z pięć centymetrów. Tutaj to samo. Zobaczcie. No, będzie trzeba ciąć. Widzę wszędzie dziury. Najlepszym stolarzem w mieście. O, no i dobra, o, tak o wyczyszczony jest z tej strony najpierw stół. Teraz trzeba tu obciąć nu- nuzie. <laughs> Zobacz młody, też z taką dziurą, o, nie zostawię stołu. Toż to tak jak jest u moich pacjentów z zębami. Jak zostawisz dziurę, to się zaraz popsują. <laughs> Centymetrów to był jednak bardzo dobry plan. Zobacz, tu jest jeszcze zdrowe drewno. A tu już niekoniecznie. Ochrona przed czynnikami atmosferycznymi. Nie łuszczy się, nie pęka, odporny na deszcz. cztery lata ochrony. To w garażu musi wytrzymać trochę więcej niż cztery lata. Ostatnio młody tak samo się cieszyłem, jak stary powiedział, że ciebie zmalował.
O, i pół stołu już jest. Prawie. O, bierzemy troszeczkę. O. I malujemy. <laughs> O, i zobacz, jak ładnie. O. Zabezpieczymy stół, to będzie na lata. Jeszcze się go kiedyś sprzeda w ramach konkursu na YouTubie. Można powiedzieć, że już tutaj doszliśmy do finiszu, jeszcze tylko te deseczki tam przeschną, wkręci się tutaj, wstawimy tam w ten kącik. Także to będzie dobry stół. Wydaje mi się, że no zrobiliśmy to w miarę ok, bo nóżki przycięliśmy, które były zgnite, wyczyściliśmy cały stół. Jeśli chodzi o te deski, to już mi się po prostu nie chciało tego rozdzielać, tam przeczyścić, bo tam trochę brudku czy coś tam wpadło. To nie jest stół, który będzie stał na dworze, tylko będzie stał w pomieszczeniu, także nie jest nam potrzebne wyciąganie tego, młody, bo ty to, ty, ty, ty to wszędzie znajdziesz miejsce, żeby znaleźć coś do picia, nie? No. A w następnym odcinku, jak wyschnie, to wam pokażę, jak to wygląda. Już na sucho, bo nie będę czekał z tym schnięciem, bo może jakieś wyjdą efekty uboczne. Teraz chodź, młody, pokażę ci truskawki. <laughs> Co ja tam jeszcze dzisiaj robiłem? Czekaj, co ja tam jeszcze robiłem? Nie no, truskawki, no. Dzisiaj mi truskawki przytnął. <laughs> O, tak wyglądają truskaweczki, już popuszczały listki. No, wilgotno mają to. Nie będę dzisiaj nic podlewał.
O, teraz przeschło i powiem wam, że całkiem elegancko to wygląda.
<laughs> To nie jest jakaś tam popelina. O, no dobra, trzymajcie się.